Od wielu lat pierwszego maja do Dobrego Miasta zjeżdżają hodowcy psów rasowych z kraju i zagranicy. W tym roku po raz dwudziesty zorganizowano pokazy psich piękności, które niezmiennie cieszą się ogromnym zainteresowaniem.
Zainteresowanie jest olbrzymie. Od, przez te dwadzieścia lat przewinęło się około szesnastu tysięcy wystawców. Wystawcy przyjeżdżają nie tylko z okolic, jakby się mogło wydawać, że to tylko Polska i sąsiedzi. O sąsiadów mam na myśli sąsiadów zagranicznych, czyli Rosja, Białoruś, Ukraina, ale przyjeżdżają z Niemiec, Francji, Hiszpanii. Najdalszy wystawca w tym roku przyjechał z Filipin.
Odwiedzający wystawę mieli okazję zobaczyć z bliska niespotykane na co dzień rasy psów.
Ta impreza cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem. Widać to zresztą po uczestnikach, czyli po widzach, którzy przychodzą tutaj razem z dziećmi, szczególnie wtedy, kiedy tak jak dzisiaj dopisuje pogoda, jest piękna aura, można przyjść, obejrzeć te przepiękne psy. Nie trzeba wyjeżdżać nigdzie daleko, żeby móc podziwiać.
Tego typu imprezy są jednocześnie formą rekreacji i zawodów sportowych. Zanim pierwsi zawodnicy pojawili się na ringu, musieli cierpliwie znosić przeróżne zabiegi pielęgnacyjne.
Ludzie tu przyjeżdżają pokazać swoje psy, no też żeby zainteresować ludzi z miasta, tak jak tutaj Dobre Miasto, żeby się zainteresowali, bo szczeniaki, które mają, to też później idą do ludzi, którzy powiedzmy może nabędą, spodoba się jakiś pies, a często jest tak, że chodząc po wystawie, każdy ma jakiś tam inny pogląd na daną rasę, mając możliwość porozmawiać, dotknąć, wtedy wyrabiają opinię sobie pod kątem danej rasy.
Każda rasa na swoim ringu była poddawana surowej ocenie sędziowskiej.
We wszystkich rasach jest brane pod uwagę przede wszystkim, no nie może być pies agresywny i rzucać się na sędziego w trakcie sprawdzania zębów, bo tam są też e, zasady. E, jeśli pies e, musi mieć tak zwany prawidłowy zgryz. Każda rasa ma też to do siebie, że w niektórych rasach może być i przodozgryz. Natomiast pozostałym elementem, powiedzmy, jest to budowa anatomiczna. Jaką ma głowę, jaki ma kłąb, jak się porusza. No nie może pies być odstępować za bardzo od wzorca. Jeśli nie odstępuje, uzyskuje oceny kwalifikujące je do hodowli.
Dobra prezentacja psów w ringu to również zasługa właścicieli, którzy musieli wykazać się znakomitym przygotowaniem kondycyjnym, tak jak ich pupile. Wszystkie psy na wystawie walczą o nagrodę główną ufundowaną przez burmistrza Dobrego Miasta.
Nie da się prowadzić dobrej hodowli psów tylko dla samego zysku.
Ci, którzy tak hodują, nie hodują dobrze. Hodują, ja już powiem tak kolokwialnie, byle co, byle jak, byle, byle po prostu to spieniężyć. No to jest taka prawda. A z miłości jak się hoduje, to, no to widać. To widać w szczęśliwych psach, które wychodzą na, na, na ringi, które się bawią. My się bawimy wystawami, one się bawią razem z nami. To jest widać po tych psach, że to jest z miłości. No, ja mam dziewiętnaście swoich psów, kilka ras.
Psy, podobnie jak ludzie, mają różne charaktery.
Nie da się Nowofundlanda porównać z Shibą czy z Thai Ridgebackiem. No to są jakby różne osobowości, różne charaktery, różne zastosowanie danej rasy. Także trzeba mieć, być takim uniwersalnym hodowcą. E, jeśli ktoś nie da rady, po prostu nie czuje się w danej rasie, musi sobie znaleźć taką rasę, w której się czuje dobrze, z którą po prostu pracuje. Nie można wziąć na przykład Alaskana Malamuta do bloku, bo to jest pies pracujący i ludzie robią podstawowe właśnie błędy, że takie rasy są brane do mieszkań, one się męczą, ludzie nie wiedzą, że ten pies musi pracować. Później się ludzie dziwią, że kopie w doniczkach czy, czy wyskakuje z balkonu. No, trzeba czytać wzorzec rasy. Przede wszystkim wzorzec rasy.
Dla miasta tego typu imprezy przynoszą konkretne korzyści.
To oczywiście promocja, bo każdy z wystawców, który wraca do swojego miejsca zamieszkania, już wie, gdzie leży Dobre Miasto, bo tutaj przyjechał. Wszystkie nagrody zawsze są firmowane, że jest to Dobre Miasto, czyli jest to akcja promocyjna niesamowita.
Tegoroczna Krajowa Wystawa Psów Rasowych cieszyła się dużym zainteresowaniem zwiedzających i można zaliczyć ją do udanych.